Zwycięzca Zyko Druk Puchar Polski na szczeblu okręgu Radomiak drugi Radom.
Nagrody wręczają prezes firmy Zyko Druk pan Zygmunt Koblarczyk, prezes Radomskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej pan Sławomir Pietrzyk oraz pani dyrektor finansowa firmy Zyko Druk pani Emilia Klimas.
Prosimy o stroje.
Raz, raz. Duże brawa, zwycięzca Pucharu Polski Radomiak drugi Radom. I puchar, właśnie Puchar Zyko Druk w bieżących rozgrywkach.
Prosimy, prosimy tutaj na boisko prezesa G K S-u Mazowsze Grójec, pana Mirkiewicza.
Może puchar to pan przyjmie jednak. Na swoje ręce i na ręce kapitana. Gratuluję w takiej formie.
Kapitan zespołu Radomiaka Mateusz Wójcik odbiera okazały puchar. Jeszcze raz duże brawa. Radomiak drugi Radom, zwycięzca Pucharu Polski Zyko Druk.
Chodźcie, chodźcie.
To nie wszystkie nagrody, jeszcze jest jedna nagroda ufundowana przez prezesa Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej pana Zdzisława Łazarczyka. Jest to piłka z autografem wielokrotnego reprezentanta Polski Michała Żewłakowa. A piłka ta powędruje do strzelca Szymona Stanisławskiego. Szymon Stanisławski proszony jest o wystąpienie. Pan prezes Zdzisław Łazarczyk ufundował piłkę z autografem wielokrotnego reprezentanta Polski Michała Żewłakowa, strzelec zwycięskiego gola. Duże brawa i był to ostatni punkt.
Dziecku, dziecku! Brawo, Stachu!
Raz ostatni punkt oficjalnego zakończenia dzisiejszych zawodów.
Macie jak dojechać?